Cześć, z tej strony Bartek z kanału Melodia Blasku. W dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować Wam efekt końcowy prac nad rowerem elektrycznym. Zapraszam do subskrypcji kanału i dalszego oglądania. Za bazę pod konwersję posłużył rower Kross Level 3.0 z 2019 roku. Rower posiada 9-rzędową kasetę wraz z przerzutką Alivio. Z przodu został wymieniony układ korbowy na Shimano Acera z systemem zintegrowanej osi Hollowtech celem zapewnienia lepszej sztywności i płynności pedałowania. Wymiana została podyktowana również ułatwieniem w montażu czujnika pas. Niestety nie mogłem sobie dać rady z uruchomieniem czujnika pas przeznaczonego pod korbę na kwadrat. Z przodu znajduje się amortyzator Suntour wraz z blokadą na kierownicy. Do hamowania służą podstawowe hydrauliczne hamulce tarczowe Shimano BRMT200. Sprawują się poprawnie, nie mam do nich zastrzeżeń. Rower posiada 29-calowe koła wraz z baloniastą oponą. Taki zestaw super sprawdza się na nierównościach, zapewniając wystarczającą trakcję oraz komfort. Aby dodatkowo zwiększyć komfort podróżowania, została zamontowana amortyzowana sztyca podsiodłowa z dołożonym elastomerem oraz komfortowe, szersze gripy kierownicy firmy Merida.
Aby rower mógł służyć również na mokrych i brudnych drogach, zostały założone błotniki firmy SKS. Nawiasem mówiąc, ich montaż to była katorga. Przechodząc do samego tematu elektryfikacji roweru. Na kanale możecie znaleźć cały przebieg prac, jak wyglądała konwersja roweru na elektryczny. Rower został przekonwertowany za pomocą zestawu z AliExpress bezpośrednio od Chińczyka. Silnik to mxus XF40C30H. Silnik pozwala na przyjęcie nawet do 2000 W mocy. Sterownik to popularny KT Kunteng z obsługą napięcia wejściowego baterii 36 V oraz 48 V. Akumulator, który służy do napędzania zestawu, ma 36 V oraz jest oparty na ogniwach 18650. Posiada 300 Wh pojemności, co pozwala na pokonanie około 30 km. Rower na w pełni naładowanej baterii osiąga 37 km na godzinę samodzielnie, a w okolicach 40 km na godzinę przy dopedałowaniu. Przy kończącej się baterii wspomaga do prędkości 30 km na godzinę. Wrażenia z jazdy są świetne. Poziom wspomagania można ustawić tak, że rower może nas konkretnie zmęczyć przy pedałowaniu, ale prędkość przelotowa będzie dużo szybsza niż na zwykłym rowerze, lub poziom wspomagania można ustawić na tyle mocno, że nie trzeba wkładać praktycznie żadnego wysiłku w jazdę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się podobał. Zostaw subskrypcję, to pomaga mi w dalszym rozwoju kanału i do następnego odcinka.